To prawdopodobnie najgłupszy filmik, jaki nagram na tym kanale, ale Gigi poczuł odrobinę szczęścia, ponieważ śniło mu się, że stracił wszystkie zęby, a to wiecie, w senniku oznacza, że będzie się miało szczęście, także chodziło mu od kilku dni po głowie kupienie zdrapek za 300 euro. Także w sumie to zrobimy, bo kto nie ryzykuje, nie pije szampana. I zobaczymy, wiecie, możemy albo wszystko przegrać, albo trochę nam się zwróci, może wygramy trochę więcej, kto wie. Myślę, że przy takiej sumie już można oczekiwać, że coś się wygra, ale planujemy kupić tylko jeden rodzaj zdrapek. To jest to, bo często widzę, że ludzie kupują różne rodzaje zdrapek i to dla mnie jakby minimalizuje szanse na wygraną, bo po prostu z każdej, wiecie, kupujecie inną i później jakby nie macie z tej samej serii. Ale wydaje mi się, że jak będą z tej samej, to jednak prawdopodobieństwo jest większe, także będziemy dzisiaj trochę szaleni. Ostatnio też miałam przemyślenie, że ostatnio nie jestem w ogóle szalona, a kiedyś byłam bardzo. Także czas zrobić coś ryzykownego. Zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Gigi, ile myślisz, że wygramy?
100 euro, 80, 80 euro,
100 euro. 80.
80 euro, 100 max, I think.
Okej. Ja myślę, że 125 euro. Będę precyzyjna. Zobaczymy, kto ma rację.
But if it's more, it's not a problem, really.
Dokładnie. Jeśli jest więcej, to to naprawdę nie jest problem. Ale bądźmy realistami. Zazwyczaj się nie wygrywa w tych zdrapkach zbyt wiele. Ale tak jak mówiłam, nadal mamy nadzieję, że przez to, że kupimy jeden rodzaj, mamy większe szanse. Jeszcze Wam szybko chcę wspomnieć, czemu zdecydowaliśmy się kupić zdrapki w Belgii, ponieważ jak wiecie, zawsze wszystko kupujemy w Holandii, ale tym razem zdecydowaliśmy się na zakup w Belgii, ze względu na to, że z tego, co wyczytaliśmy w internecie, takie wygrane nie są opodatkowane w Belgii, a w Holandii chyba się oddaje połowę wygranej urzędowi, także wiecie, decyzja jest jasna. Teraz pójdziemy do drogerii, bo musimy też kupić Enzo coś do jedzenia, także dwie pieczenie na jednym ogniu. I zobaczymy w ogóle, czy będą mieli, bo to wyjdzie nam 60 zdrapek za 5 euro. Zobaczymy, czy będą mieli w jednym miejscu. Wydaje nam się, że nie, ale no wyjdzie wszystko w praniu. Także chyba czas zrobić coś głupiego. <laughs> Powiem Wam, że mam emocje, ale jest okej. Jakby chcę to zrobić, więc...
Nu vine să creadă, vine să se întrebi.
<laughs>
<laughs>
We don't have 60, we only have...
Nu are 60.
We only have 5.
Okej.
Is that
<laughs> Yeah. Dobra, jednak w drogerii tego nawet nie oczekiwałam, że mają tylko 5 zdrapek, ale spoko. Nie, w sensie to jest nawet smutne, że mają tylko 5 zdrapek, jakby okej, ale jedziemy dalej. Idziemy do innego sklepu kupić, a w ogóle jak kupowałam, to zauważyłam, że to jest narodowa loteria i właśnie ona nie jest opodatkowana. Także polecam. <laughs> Pojechaliśmy do kolejnego sklepu, a tutaj przed sklepem Scratch and Win to chyba znak od wszechświata, że mamy zagrać, może wygramy, oby. Okej, to jest całe 60 zdrapek, udało nam się w takim, nie wiem jak nazwać ten sklep, taki papierniczy. Kupiliśmy całe 55, także mamy 60 i jedziemy do domu zdrapywać. Zapytałam się pani, czy zdarzyło im się, że ktoś kiedyś kupił tyle zdrapek. Powiedziały, że tak, ale że nie zdarza się to często. No i to wiadomo, domyślamy się. Jestem ciekawa, czy jest tutaj jakaś wygrana, mam nadzieję. Nie chciałam wydać 300 euro, żeby nic nie dostać z powrotem. Także jedziemy do domu, bo Enzo też już nam trochę tutaj się buntuje. I zaczynamy zdrapywanie. Gigi czuje się bogaty już teraz. Zobaczymy, jakie będą realia. Jeszcze tutaj mam. O Jezus. No, także to jest nasza cała loteria. <laughs> Zobaczymy, czy coś wygramy. Jestem bardzo ciekawa. Teraz zatrzymajcie filmik i obstawcie, ile nam się zwróci. Enzo nam się już tutaj dobiera do nich, a my musimy je odseparować. Enzo, nie, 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 chodź. Ja mam tutaj polskiego piątaka.
Enzo, gata, tati.
Enzo sobie teraz przesuwa krzesła. Już je porozstawiał. Przed chwilą tutaj 4 stały. No, także ja mam polskiego piątaka, a Gigi ma dirhama z Dubaju. Także zobaczymy, komu się bardziej poszczęści. Okay. Please be few times.
You know what?
Yay!
40 di euro.
<laughs> Gigi na pierwszej zdrapce wygrał 40 euro, także ma dobry początek, liczymy na więcej. <laughs> Niech się chociaż zwrócą. Oh, here it's another 5. So they cumulate, yeah? So it's 10 euro times 1, okej.
Mm-hmm.
Gdzie mu się aż gorąco zrobiło. Z emocji chyba.
This is nothing.
Nothing?
I'll put nothing here, okay? Nothing from you, nothing for me.
It's okay.
<laughs>
15, 18. Tak blisko, a tak daleko. Jestem ciekawa, czy też tak macie w zdrapkach, że zawsze Wam obok liczbę pokażą. W sensie, no, zdrapiecie, jest liczba obok jakby tej dużej wygranej. To jest takie irytujące. Mamy już 50 euro. Yeah! Werble, proszę pana.
<laughs>
O nie, to się przykleiło. Okej, będziemy mieli sprzątania później. Gigi mi zdradził, jak się nie zgubić w tej zdrapce. Kazał mi najpierw te numery, które wygrywają, zdrapać, a później po jednym, żeby się nie zagubić. Jak już wiecie, wszystko wydrapię, to ja po prostu dostawałam oczopląsu i nie wiedziałam, gdzie mam patrzeć. Co, kochanie? Już ci się nudzi? A w ogóle maksimum, jakie można wygrać ze zdrapki, to jest 250 tysięcy euro. <laughs> 09?
I told you one by one is the best because otherwise you're gonna get.
Yeah, but this is how I'm doing. Yeah, otherwise you get lost. 24, 13, 15, 16, 26. Okej. Enzo, czy jesteś... Co ty, śpiący jesteś? Śpiący?
Yeah.
<laughs> Da, Enzo knows.
<laughs> I get 5 till now.
That's good. 0 to 10 euro!
Bravo.
Woo! I at least want money back, you know? <laughs>
Mm.
Oh, 5 euro. <laughs> Times 2, so it's 10 euro.
Yeah, nice.
Jakbyście się zastanawiali, co to jest za hałas w tle, to to jest Enzo. <laughs>
Yeah, mamma mia.
Oh, 5 euro. I get so excited for every 5 euro because I hope 5 to 5 and we're gonna get the money back. <laughs> Enzo is putting my shoes. You wanna be in my shoes? I'm not so sure. I win 250,000. Almost. Number next to. Dobra, zauważyliśmy... Kochanie.
Wait.
Zauważyliśmy, że tutaj jest napisane, ile zdrapek wygrywa jakie kwoty. I tutaj mamy, że dwie wygrywają 250 tysięcy euro, dwie wygrywają 10 tysięcy, dwie 5 tysięcy, 26 po 1000, 30 po 500 euro, 13 750 100 euro i wiecie, dalej są ogromne liczby tych małych wygranych. No cóż, ja już dostaję oczopląsu, ja już nie wiem, czy to jest wygrane, czy nie. 5 euro.
Szczerze mówiąc, myśleliśmy, że trochę więcej wygramy. Nie wiem dokładnie, ile tam jest, więc wiecie, mogę też trochę zaniżać, ale chciałabym, żeby nam się to zwróciło.
50 euro, I swear.
Really?
24, 24,
Scratch how many times? Scratch how many times?
24, 24. Și acum trebuie să fac aici.
Dawaj, dawaj. At least 5 times. One.
Once.
<laughs> Okay, at least 50 euro.
O dată, cine știe. Yeah.
Maybe it's gonna be one more time.
Yeah. Hai că mai am de n-am terminat.
Okej, a więc z tego wszystkiego to są wygrane. Obliczyliśmy wszystko i z Gigiego strony było 135 euro wygranych, a z mojej 85, czyli razem mamy 220 euro. Powiem wam, że nie jest źle, jak na zdrapki za 300 zł, 300 euro.
Really good, eh?
Jakby bardzo dużo się zwróciło, tylko 80 euro tak naprawdę straciliśmy. Niestety nic nie wygraliśmy, ale i tak spoko, w sensie nie spodziewałam się tak dużo, naprawdę. Całkiem dobrze. Podsumowując, jesteśmy i tak szczęśliwi, że wygraliśmy z powrotem 220 euro, bo nie spodziewaliśmy się tak dużo, tak jak mogliście zauważyć na początku, mówiliśmy tam 125, Gigi mówił 80, 100 euro. Także naprawdę spoko, porównując do naszych oczekiwań. Ale i tak nie polecamy tych zdrapek, bo generalnie jest mało tych dużych wygranych, większość to jest 5, 10, 20 to już jest rzadkość. Także nie polecamy. I generalnie, wiecie, takie zdrapki to nie jest jakaś taka pewna wygrana czy cokolwiek, po prostu zazwyczaj się wyrzuca dużo pieniędzy w to i się nic nie wygrywa z powrotem. Ale plus jest taki, że z tej narodowej loterii część pieniędzy idzie na cele charytatywne, także chociaż tyle z tego pocieszenia. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tym razem był inny filmik. Też chcemy robić trochę inne rzeczy niż po prostu pokazywać naszą jakby codzienność w weekendy, bo tylko w weekendy jesteśmy w stanie nagrywać. <laughs> I co? I tak jak mówię, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej tego typu filmików, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i subskrybujcie mój kanał, jeśli jesteście tu nowi, jeśli Wam się on podoba. I co? Widzimy się w następnym filmiku, mam nadzieję. Pa, pa!